Bitcoin kropka P L. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, z tej strony Arek i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych instrumentów finansowych, to śmiało dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja oczywiście przypominam, że partnerem naszych cotygodniowych spotkań jest Ari ten, gdzie bez trudu, bez problemu i co najważniejsze również bez wychodzenia z domu możecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty bądź sprzedać te, które już posiadacie. W opisie pod tym materiałem znajdziecie oczywiście wszystkie niezbędne linki dotyczące właśnie Ari ten. Zachęcam do odwiedzenia ich strony i tam zapoznania się z ofertą. A my tymczasem bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy. No i tu dużo optymizmu w ostatnim czasie się pojawiło, bo Bitcoin, który przypomnij, przypomnę, że w poniedziałek balansował jeszcze poniżej poziomu stu siedmiu tysięcy dolarów i obawiałem się, czy zdoła tę barierę przełamać. No zdołał, zdołał, wybił powyżej stu siedmiu tysięcy dolarów, tylko w poniedziałek Bitcoin wzrastał o cztery i pół tysiąca dolarów, co świadczy wprost o tym, że ta presja zakupowa była tutaj naprawdę bardzo silna. Wczoraj już takiego wzrostu nie było. Wczoraj Bitcoin właściwie utrzymał się na niezmienionym poziomie. Dziś o poranku póki co obserwujemy niewielkie e, spadki, ale naprawdę symboliczne, nie przejmowałbym się nimi e, szczególnie. Natomiast jestem bardzo, bardzo ciekaw tego, co wydarzy się na rynku dziś po godzinie czternastej trzydzieści, bo oczywiście przypominam, że dziś o czternastej trzydzieści B L S, czyli Biuro Statystyki Pracy, opublikuje najnowsze dane na temat inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych. No a prognozy nie są szczególnie pozytywne, bo prognozy zakładają, że wskaźniki C P I odnotowały w minionym miesiącu wzrost. Jeżeli chodzi o inflację w ujęciu miesiąc do miesiąca, główny wskaźnik ma utrzymać się na poziomie dwóch dziesiątych procent, inflacja bazowa miałaby przyspieszyć z zero przecinek dwa do zero przecinek trzy, a jeżeli chodzi o wskaźnik główny w ujęciu rocznym, no to miałby on wzrosnąć z poziomu dwa przecinek trzy aż do dwa przecinek pięć procent. Tutaj macie ostatnie publikacje, ostatni raport. Ta bordowa, czerwona linia to jest inflacja bazowa w ujęciu rok do roku, ta niebieska to jest główny wskaźnik C P I również w ujęciu rok do roku. Inflacja bazowa już przed miesiącem się stabilizowała, inflacja jako główny wskaźnik C P I jeszcze przed miesiącem odnotowała spadek, ale już taki wyraźnie mniejszy, no bo tu mieliśmy bardzo spory zjazd z poziomu dwa przecinek osiem do dwa przecinek cztery, a tu już tylko do dwa przecinek trzy, więc bardzo symboliczne i pytanie, czy za chwilę nie będziemy mieli właśnie tego odbicia do dwóch i pół procent, więc dzisiaj godzina czternasta trzydzieści czasu polskiego to jest tak naprawdę najważniejszy punkt tej sesji. W mojej ocenie w ogóle z punktu widzenia danych makroekonomicznych to jest najważniejszy raport, który w ogóle jest zaplanowany na ten tydzień, bo od niego w dużej mierze zależne będzie to, co dalej robić będzie amerykańska Rezerwa Federalna. I nie mówię o, tutaj o tym, czy Fed zdecyduje się w przyszłym tygodniu obniżyć stopy procentowe, czy też nie, bo szanse na obniżkę w tym miesiącu są e, marginalne, żeby nie powiedzieć, że ich w ogóle prawie nie ma co do zasady. Natomiast teraz rozstrzyga się to, czy Rezerwa Federalna wznowi cykl luzowania i po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku obniży stopy procentowe nawet nie w czerwcu, nawet nie w lipcu. Dziś mówimy już o drugiej połowie września i to jest dość ciekawe. Natomiast widać, że optymizmu na rynku kryptowalut w dalszym ciągu jest całkiem sporo, przynajmniej jeśli chodzi o te topowe projekty, bo no nie wszystkie altcoiny radzą sobie jakoś fenomenalnie, natomiast jeżeli chodzi o Bitcoina, no to widać, że ten spadek, który od dwudziestego trzeciego maja do piątego czerwca obserwowaliśmy, no on może okazać się rzeczywiście, tak jak prognozowałem od samego początku, formą korekty. Oczywiście zakładałem i ja przyznaję się, nie trafiłem, zakładałem, że ten spadek będzie nieco większy. Nie oczekiwałem, że zatrzymamy się na granicy stu tysięcy dolarów, oczekiwałem, że spadniemy do dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, więc o dwa tysiące dolarów przestrzeliłem. I teraz jeżeli chodzi o dalszy rajd, to oczywiście pierwszym oporem jest tutaj bariera mniej więcej stu dwunastu tysięcy dolarów, czyli te ostatnie wierzchołki z dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego maja. Kolejny opór wypada nam aktualnie gdzieś w okolicy stu czternastu, stu czternastu, stu czternastu tysięcy pięciuset dolarów. Jest to oczywiście linia tendencji, którą też Wam wielokrotnie pokazywałem. Ona łączy ze sobą wierzchołki z grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, wierzchołki z marca, kwietnia oraz listopada dwudziestego pierwszego roku oraz oczywiście te wierzchołki z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego i stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Więc bardzo ciekawa linia tendencji. I ja już kilkukrotnie powtarzałem, że w mojej ocenie jest to opór, którego do tej pory nie udało się sforsować, ale zakładam, że nie jest to opór, którego sforsować nie da się w ogóle i oczekuję, że Bitcoin będzie w stanie przełamać tę linię tendencji i wzrastać jeszcze do wyższych pułapów. Więc w mojej ocenie powody do optymizmu średnioterminowo, jakby nie patrzeć, tutaj w dalszym ciągu są i po tych wzrostach, które pojawiły się wraz z początkiem tego tygodnia, zdaje mi się być jeszcze większe. Coraz ciekawiej wygląda też bieżąca sytuacja na notowaniach Ethereum. Kurs Ethera odbijał, przypomnijmy sobie, w drugiej połowie poprzedniego tygodnia, przede wszystkim piątek i sobotę, od dolnego ograniczenia konsolidacji, wewnątrz której znajdował się już od dziesiątego maja. I o ile to początkowe odbicie, czy to w piątek, czy w sobotę, było naprawdę bardzo symboliczne, do tego jeszcze niedzielna jakaś presja podażowa i wydawało się, że za chwilę Ethereum może zaliczyć zjazd nawet do poziomu dwóch tysięcy stu dolarów, to wraz z początkiem nowego tygodnia Ether doświadczył bardzo wyraźnego wzrostu. W poniedziałek o sześć przecinek siedemdziesiąt pięć procent, we wtorek o prawie pięć procent i tym samym doszło oficjalnie do wybicia górą z tej konsolidacji, a więc ponownie potwierdziło się to, że konsolidacje są układami korekcyjnymi, z których może nie zawsze, ale statystycznie jednak częściej rynek wybija w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Potwierdziło się niestety też to, o czym mówiłem, przynajmniej na tym etapie potwierdza się to, o czym mówiłem, że samo wybicie z tej konsolidacji nie musi napędzić od razu jakiejś szalonej, parabolicznej hossy, dlatego że bardzo blisko mamy dość gęsto skonstruowaną siatkę oporów. Był pierwszy, czyli te dwa tysiące siedemset trzydzieści dolarów mniej więcej, a więc opór wyznaczający górne ograniczenie samej konsolidacji, ale zaledwie sto dolarów wyżej, czyli dwa tysiące osiemset trzydzieści mamy kolejny opór, który w tym momencie jest testowany, a nawet gdyby on został przełamany, to jeszcze jest trzy tysiące pięćdziesiąt jako następny opór. I tak naprawdę dopiero wybicie powyżej tych trzech tysięcy pięćdziesięciu dolarów w mojej ocenie będzie w stanie napędzić nieco większy rajd, na przykład w kierunku czterech tysięcy, czterech tysięcy stu dolarów bądź jeszcze, e, bądź jeszcze wyżej. Natomiast no tu, tu różne rzeczy mogą się dziać, może dojść do sytuacji, gdzie będziemy mieli niewielkie spadki, wzrosty, znowu jakieś spadki. Ogólnie ten ruch nie musi być wcale jakiś porywający. No a przechodząc do projektów, które to Wy zaproponowaliście, zerknijmy sobie na, e, Ondo Finance i tutaj od minionego piątku właściwie obserwujemy spokojne wzrosty. Nie mówię, że one są jakieś takie bardzo, bardzo niemrawe, ale też daleko im do jakiejś takich wyraźnego, do takiego wyraźnego odbicia. Natomiast na co warto zwrócić uwagę? Przede wszystkim na to, że Ondo Finance odbiło od dość ciekawego wsparcia, jakim była linia tendencji prowadzona przez wszystkie właściwie dołki od początku sierpnia ubiegłego roku. Jeden test, drugi test, trzeci test, czwarty test, tu po raz piąty. Oczywiście ostatnie dni przyniosły całkiem fajne odbicie. Natomiast nie można też pominąć tego, że wzrosty wzrostami, ale de facto żaden istotny opór przełamany tutaj nie został. Teraz jesteśmy na granicy dość lokalnego oporu w okolicy dziewięćdziesięciu jeden centów. Tu było wsparcie, tu było wsparcie, tu jest opór, na ten moment niepokonany. Nawet gdyby został przełamany, to naprawdę niewiele wyżej przebiega nam dość ciekawa linia tendencji, testowana jako wsparcie jeden raz, drugi raz, trzeci raz, czwarty raz i teraz może stanowić dość ciekawy opór, czyli okolice dziewięćdziesięciu czterech centów. Wybicie powyżej dziewięćdziesięciu czterech centów mogłoby napędzić wzrost w kierunku dolara dwóch centów albo dalej dolar dziewiętnaście centów, czy też dolar dwadzieścia cztery, dolar dwadzieścia pięć, więc te zasięgi by się mocno zwiększyły, ale myślę, że dopiero po tym, jak uda się przełamać tę linię tendencji, bo tu bliskość między aktualnie testowanym oporem a tą linią tendencji, no to jest naprawdę niewielki niewielki odcinek. Idąc dalej, One, a więc Harmony. Tutaj ciężko jest powiedzieć cokolwiek, bo ja wiem, że zakres między wsparciem a oporem jest dość spory, no bo wsparcie mamy na poziomie powiedzmy osiem dziesiątych centa, a opór na poziomie jeden przecinek sześć, czyli tak naprawdę mamy tutaj zasięg na poziomie blisko stu procent, licząc od wsparcia do oporu i jest to dużo, ale prawda jest taka, że tu niewiele się dzieje, bo kurs utrzymuje się wewnątrz tego zakresu od początku lutego. Były jakieś spadki, były jakieś wzrosty, tu znów pojawiły się jakieś spadki i tak naprawdę w mojej ocenie dopiero wybicie powyżej tego, tej granicy jeden, no powiedzmy jeden przecinek siedem centa, zero przecinek zero jeden siedemdziesiąt mniej więcej, mogłoby być postrzegane jako taki katalizator dla znacznie większego rajdu wzrostowego w trochę dłuższym horyzoncie czasowym. Tu kolejny opór wyznaczałaby pewnie linia tendencji lokalizowana w okolicy dwudziestu centów, czy dwadzieścia, yy, przepraszam, dwóch centów albo dwa przecinek jeden centa horyzontalny opór i dalej, kto wie, może nawet jeszcze wyższe pułapy. Natomiast dopóki jesteśmy w tym zakresie, to w mojej ocenie należy uzbroić się w cierpliwość, bo tu możemy mieć spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty i tak przez kolejne trzy cztery miesiące, bo czemu by nie? Tu już rynek udowodnił, że potrafi e, przez tak naprawdę ile? cztery i pół miesiąca właściwie, prawie cztery i pół miesiąca utrzymuje się w takim ruchu bocznym, to czemu nie mógłby kontynuować tej tendencji przez kolejne dwa, trzy, cztery miesiące? Mógłby i, i tak naprawdę dopiero wybicie powyżej tego oporu w mojej ocenie coś tutaj sensownego e, zmieni. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to Quant. I sytuacja tu wygląda zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej, bardzo, bardzo pozytywnie, licząc od dołków z siódmego kwietnia do dzisiejszych wierzchołków prawie sto czternaście procent wzrostu, więc bardzo ładna zwyżka w, nie oszukujmy się, relatywnie krótkim czasie między siódmego kwietnia a jedenastego czerwca, to są dwa miesiące raptem i w dwa miesiące sto trzynaście procent, sto czternaście procent, bardzo fajny wynik. Natomiast to, co w mojej ocenie zasługuje na uwagę, to to, że rajd ten doprowadził do przełamania dość kilku dość istotnych oporów, czy to granica siedemdziesiąt dolarów, czy dalej osiemdziesiąt trzy cztery dolary, czy dalej sto, sto dwa dolary. No i aktualnie testujemy kolejny dość ciekawy opór w wysokości sto dolarów plus V A T, czyli sto dwadzieścia trzy dolary. Bariera testowana już w pierwszej połowie grudnia ubiegłego roku jako wsparcie, później jeszcze dwu, trzykrotnie jako opór, tu testowana jako opór, no i teraz też jest testowana jako opór. Natomiast mimo tego, że kurs utrzymuje się na granicy tego oporu już od poniedziałku, to przynajmniej do tej pory nie pojawiła się w tym miejscu żadna taka ponadnormatywna presja podażowa, która wprost sygnalizowałaby, że za chwilę dojdzie do odbicia i spadków. Oczywiście być może, bo tego nie wiemy, za chwilę, za godzinę, za dwie, za pięć taka reakcja podażowa się pojawi, kurs zaliczy jakiś spadek, ale na ten moment tej presji nie widać. A gdyby aktualnie testowany opór został wyłamany, czyli gdyby kurs wybił powyżej, to w mojej ocenie ta wzwyżka mogła być kontynuowana w kierunku stu trzydziestu siedmiu dolarów albo dalej nawet stu sześćdziesięciu sześciu, bo czemu nie? I te sto sześćdziesiąt sześć dolarów to nie jest poziom testowany tylko tutaj. To jest poziom, do którego kurs zbliżał się chociażby w styczniu dwudziestego trzeciego roku. Wcześniej był testowany już w listopadzie dwudziestego pierwszego roku jako wsparcie, więc całkiem fajna granica. Kolejny projekt to Kadena. Jeżeli chodzi o Kadenę, no to wyraźne wzrosty pojawiły się w poniedziałek, wyniosły prawie szesnaście procent. Wczoraj już bardzo spokojny wzrost o jeden procent, dziś o poranku niewielkie spadki. Natomiast mimo tego wzrostu z poniedziałku, no to de facto niewiele się tutaj zmieniło. Można powiedzieć, że okej, tu był jakiś bardzo lokalny próg oporu, tu był jakiś bardzo, bardzo lokalny próg oporu, ale ciekawszym w mojej ocenie poziomem jest granica pięćdziesięciu pięciu centów. Dalej nie uważam, żeby to był jakiś ponad istotny opór. Jest to ciekawy opór. Ważniejszy w mojej ocenie niż ten, ważniejszy w mojej ocenie niż ten, ale też nie powiem, że to jest jakaś turbo kluczowa strefa, od której zależy wszystko. Tylko jej się dalej nie udało ani pokonać, ani my się nawet jeszcze do niej nie zbliżyliśmy. W sensie jesteśmy realnie blisko, ale to jeszcze nie jest to, czyli pięćdziesiąt pięć centów. Tu jako wsparcie testy, drugi, trzeci, czwarty, tu jako opór, więc bardzo fajna, e, bardzo fajna granica. I dopiero wyjście powyżej tego pułapu mogłoby napędzać jakiś rajd w kierunku, no i tu będzie ciężko. Ja to traktuję jako strefę między sześćdziesiąt siedem a siedemdziesiąt dwa centy. Nie wyznaczam pojedynczego poziomu, bo jak oddalę Wam ten wykres, no to zauważycie, że on był testowany już wielokrotnie i tak naprawdę już od czerwca dwudziestego trzeciego roku. Tu jako opór, tu jako opór, tu jako wsparcie, tu jako opór, tu jako opór, tu też, tu później jako wsparcie, wsparcie, tu opór trochę wyżej, trochę niżej, więc ja to traktuję jako jedną strefę, nie najwęższą, ale jednak w okolicy, czy tam między sześćdziesiąt siedem a siedemdziesiąt dwa centy. Gdyby udało się wybić powyżej, to oczywiście ta sytuacja drastycznie by się zmieniła in plus. Kolejny opór i to nie wcale jakiś najważniejszy, czyli nie taki, który musi zatrzymać wzrosty, to są okolice dziewięćdziesięciu dwóch centów, ale w mojej ocenie byłyby szanse na to, żeby tam tę barierę przełamać i wzrastać nawet w kierunku dolara dwunastu centów, tam jest ważniejszy, e, opór. Idziemy dalej, Pepe. Bardzo ładne odbicie od linii tendencji. Nie spodziewałem się tego aż tak bardzo, choć oczywiście linie tendencji, podobnie jak horyzontalne poziomy, podlegają w zasadzie zmiany biegunu, więc jeżeli jakaś linia była testowana w przyszłości trzykrotnie jako opór, no to jako wsparcie też będzie, czy powinna przynajmniej się sprawdzać. No i tak też było tutaj. Tu wcześniej mieliśmy oczywiście równoległy kanał wzrostowy, kurs testował dolne ograniczenie, górne ograniczenie, to górne było testowane tu jako wsparcie, później trzykrotnie jako opór i teraz znów jako wsparcie. To jest też projekt, który wyróżnia się między innymi tym, że Wzrastał nie tylko w miniony piątek i sobotę, ale także w niedzielę. Może mało, ale jednak mamy serię wzrostów od minionego piątku do wczoraj włącznie. Każdy kolejny dzień kończył się wzrostami. Dziś o poranku póki co obserwujemy spadki. No ale wiecie już doskonale, że nie należy interpretować świec, które się nie domknęły. Ja ten materiał nagrywam rano, jest ósma dwadzieścia cztery. No i do końca dnia wiele może się zmienić. Jeśli ten rajd będzie tutaj na północ kontynuowany, to w mojej ocenie jednym z ciekawszych oporów na notowaniach P P jest granica tysiąca sześciuset osiemdziesięciu dolarów, bariera, przy której zatrzymały się wzrosty pod koniec maja ubiegłego roku, później tu była testowana jako wsparcie, no i zbliżyliśmy się do niej między innymi też w drugiej połowie maja tego roku. Nie została przetestowana precyzyjnie, no ale to są już mniej więcej te, te rejony. Idziemy dalej. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to T A O. No i w tym przypadku tu były bardzo ładne wzrosty, tu były spadki, które de facto w mojej ocenie mogły być kontynuowane nawet dalej. Kurs mógł spadać do poziomu trzystu piętnastu dolarów i też nic złego by się nie wydarzyło, ale ostatnie dni przyniosły ze sobą wzrostowe odbicie, które w mojej ocenie może potwierdzać to, że to był ruch spadkowy. Zresztą strukturalnie on też tak wyglądał. Ten cały spadek był mniej dynamiczny, charakteryzował się mniejszym momentum niż wcześniejsze wzrosty, więc w mojej ocenie to był impuls, to korekta i perspektywa kolejnego wzrostu. Oczywiście pierwszy opór taki naprawdę istotny to jest granica mniej więcej czterystu dziewięćdziesięciu dolarów. Gdyby ona została przełamana, to kolejny opór to jest pewnie sześćset sześć i dalej jest siedemset piętnaście dolarów, więc te perspektywy wyglądają tutaj w mojej ocenie cały czas dość interesująco. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to S U I i w tym przypadku nie doszło może do jakiegoś super precyzyjnego przetestowania wsparcia w okolicy dwa siedemdziesiąt osiem, ale wzrosty, które od piątku obserwujemy, doprowadziły do przełamania oporu wysokości trzy dwadzieścia i aktualnie testujemy sobie kolejną granicę. Ja mam tu jako strefę wyznaczony opór między trzy pięćdziesiąt osiem a trzy sześćdziesiąt pięć. Gdyby udało się wybić powyżej, kolejny opór to jest cztery dwanaście, cztery piętnaście, tu testowany jako opór już na koniec stycznia. No i tu oczywiście też testowany jako opór, czy to na w pierwszej połowie maja, czy w drugiej połowie maja, więc cztery piętnaście powiedzmy bardzo fajna granica, a dalej można by oczekiwać zwyżki nawet w stronę wierzchołków z początku tego roku, czyli okolice pięć trzydzieści, bo czemu by nie. Litecoin. Dawno Litecoina nie było, a tu bardzo ciekawe rzeczy się dzieją, bo Litecoin odbił sobie od horyzontalnego wsparcia w okolicy osiemdziesięciu jeden dolarów. Ten pułap mamy wyznaczony na wykresie naprawdę od bardzo, e, dawna. No i te ostatnie dni przyniosły podbicie, które niestety, przynajmniej na tym etapie, zatrzymało się na granicy dość ciekawego technicznego oporu, właściwie jednego z ciekawszych oporów, bo to jest bariera, która tu wyznaczała z kolei dolne ograniczenie tej konsolidacji, którą na Litecoinie obserwowaliśmy sobie od końcówki listopada ubiegłego roku aż do pierwszej połowy marca bieżącego roku. Do tego wszystkiego warto zwrócić uwagę, że ta granica dziewięćdziesięciu czterech dolarów i pięćdziesięciu centów mniej więcej wypada bardzo precyzyjnie e, namierzeniu pięćdziesięciu procent korekty Fibonacciego z tego ostatniego ruchu spadkowego. I pytanie teraz jest takie, czy w najbliższym czasie, no bo na ten moment widzimy jakąś presję podażową, ale ona jest naprawdę bardzo skromna, nic nie znaczy. Natomiast pytanie, czy na przykład do końca dnia nie pojawi się tutaj jakaś presja podażowa, bo w mojej ocenie scenariusze mogą być dwa, jak zawsze, albo wzrośnie, albo spadnie. Tylko że jeżeli pojawi się wyraźna presja podażowa, która sprawi, że dzisiejszą świecę dzienną zamkniemy poniżej otwarcia wczorajszej, czyli zamkniemy ją poniżej dziewięćdziesięciu jeden dolarów, a właściwie gdyby miał być bardzo precyzyjny, musielibyśmy ją zamknąć poniżej dziewięćdziesięciu dolarów i siedemdziesięciu dziewięciu centów. Jeżeli tak się stanie, to mamy formację objęcia bessy. Jest to prospadkowy układ, który sygnalizuje odbicie od technicznego oporu i mogłoby to napędzać zjazd w kierunku osiemdziesięciu jeden dolarów. Ale jeżeli okaże się, że w drugiej połowie dnia, na przykład w reakcji na raport na temat inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych, notowania Litecoina wybiją powyżej dziewięćdziesięciu pięciu dolarów, no to wtedy tak naprawdę ten scenariusz prospadkowy zostanie zanegowany. No i będzie można oczekiwać wzrostu w kierunku wierzchołków z pierwszej połowy maja, czyli okolic stu pięciu dolarów, albo dalej nawet w kierunku stu trzydziestu siedmiu dolarów, czyli do poziomu ostatnio notowanego w drugiej połowie lutego bieżącego roku. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to Chainlink i tu sytuacja wygląda bardzo ciekawie od kilku dni, bo kurs dość ładnie odbił od naprawdę istotnej konfluencji wsparć, bo z jednej strony była horyzontalna strefa wsparcia między dwanaście trzydzieści a dwanaście dziewięćdziesiąt. Z drugiej strony krzyżowało nam się to bardzo ładnie z linią tendencji spadkowej, która była równoległa do chociażby tej, wielokrotnie testowanej jako wsparcie. Ta była testowana jeden raz, drugi, trzeci, tu jako wsparcie, tu jako wsparcie i tutaj też. Bardzo ładne odbicie. Natomiast to, co jest istotne, to to, co wydarzy się teraz, bo wczorajsze wzrosty, wzrosty o notabene ponad siedem i pół procent doprowadziły do takiego symbolicznego, tak mogę maksymalnie to nazwać, wyłamania oporu w okolicy piętnastu dolarów i dwudziestu centów. Mówię symbolicznego, bo ja nie postrzegam tego wczorajszego wzrostu jako wzrostu, który wybija nam opór, bo tak naprawdę musicie zdawać sobie sprawę z tego, że opór zostanie pokonany, kiedy kurs wyraźnie go przełamie. A jeżeli my mamy tak naprawdę tylko takie marginalne wybicie, to bardzo nieduża presja podażowa byłaby w stanie sprawić, że kurs wraca poniżej tego pułapu. I tak naprawdę to, co teraz istotne, to to, czy utrzymamy się powyżej tej wartości piętnaście dwadzieścia. Jeśli tak, jeśli się utrzymamy, to w mojej ocenie ten rajd na północ mógłby być kontynuowany nawet w stronę dziewiętnastu dolarów i trzydziestu centów. Oczywiście nie jest to najbliższy opór, bliżej pewnie trzeba by zwracać uwagę na okolice siedemnaście pięćdziesiąt, granica, przy której zatrzymywaliśmy się w, w połowie maja, granica, przy której, e, testowaliśmy, czy którą testowaliśmy na początku marca, więc, e, siedemnaście pięćdziesiąt to by był opór pewnie numer jeden, a dziewiętnaście trzydzieści opór numer dwa. No a dalej już mówimy o naprawdę zauważalnie wyższych poziomach, e, cenowych. I na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie jeszcze na I C P, Internet Computer, projekt, którego kurs też od minionego piątku wzrasta. Każdą kolejną sesję z rzędu, włącznie z porankiem dzisiejszym, więc bardzo fajnie to wygląda. Udało się przełamać wierzchołki z dwunastego maja. Jesteśmy aktualnie na poziomie notowanym ostatnio na koniec marca. Najbliższy opór to jest bariera sześć sześćdziesiąt pięć, dalej siedem czterdzieści, więc tu jest bardzo blisko. Natomiast jak to przełamiemy, no to tu już się robi przestrzeń do wzrostu w mojej ocenie nawet w kierunku mm, takiej strefy między dziewięć dolarów sześćdziesiąt centów a dziewięć dolarów i dziewięćdziesiąt centów, czyli wyraźnie, wyraźnie zwiększyłby nam się ten zasięg. I to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Was na dziś. Zwracajcie uwagę na to, co dziać się będzie dziś o czternastej trzydzieści. Ja oczywiście ten raport omówię Wam w kolejnym materiale, czyli przy okazji piątkowego nagrania spojrzymy sobie na te dane na temat inflacji konsumenckiej. Przedstawię Wam jakiś mój komentarz dotyczący tego i sprawdzimy sobie też w piątek, bo to już będą dwa dni prawie po samej publikacji, czy doprowadziła ona do jakiejś rewizji oczekiwań względem przyszłych działań monetarnych ze strony amerykańskiej Rezerwy Federalnej, więc bardzo serdecznie z tego miejsca zapraszam Was już na analizę piątkową, a jeżeli chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu z kolei przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych instrumentów finansowych, to śmiało dajcie znać w komentarzu pod tym materiałem. W opisie pod nim macie też oczywiście link do naszego partnera, czyli do Ari ten, tam też zachęcam zajrzeć. No i cóż, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.